Dobra. Mam nadzieję, że wszystko działa idealnie, perfekt. Musimy się zaprzyjaźnić z jakimiś stworami, może fajnie by było. Bo jak na razie to tak naprawdę większość ich zabijamy. Da się to sprawdzić? No. No. Byliśmy bardzo po tej stronie, tak. Tu się zaziomkowaliśmy z tymi, ale powoli to zmierza w dół. Jesteśmy teraz tak na równi. To teraz tak wypadałoby... O, oni nas lubią? Kurde, ale oni z kolei są... Spróbujmy najpierw. O nie. O nie. Śpiewajcie. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Jest. No i perfekt. Śpiewaj. O. No i perfekt. Jesteśmy przyjaciółmi. O kurde. Jeszcze większy mózg? O tak. Ojej, całe to DNA powędrowało do twojej głowy. Super wielki mózg oznacza, że możesz dodać trzeciego stwora do stada. A co, mogę to zabić nawet jeśli jesteśmy przyjaciółmi? Nie mogę. Ja chcę DNA z tego. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. A dobra, zbiłam im jajo. Bez sensu. Tam co jest? O, ich chcę zabić. A może najpierw warto by było wziąć sobie nowego stwora do stada i może jakoś się przebudować. Oni mieli tu kości? Nie, nie? Nie. O, raj. O, dziobągi nas nienawidzą. Czy ja go stworzyłam? Bardzo możliwe, że ja. Ojej. Ojej, to źle. To niedobrze. Nie, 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 nie. Co za debile. Chodźcie tu. Dobra. Dobra, już taka szalona. Lecimy tango. Może damy mu ręce w końcu. Dobra, co by tu zrobić? Pierwsze, myślę, że to jest moment, w którym trzeba go trochę wyprostować. No może tak na razie. Dobra, super. Jakieś ręce by mu się przydały jednak. Pozę mogę mieć.
Mięśniów. A co on robi? Nic nie zmienia. Jest droższa. Bez sensu. Jest takim frajerem. Dobra. Bardziej jakoś... Kurczę. <laughs> Nie no, te ręce... O, tu bliżej. Żebym mogła dać mu gdzieś skrzydła. Super. Może jak taki... O, taki będzie mieć rozwinięte. W sensie, o tak. No i perfekt. Elegancko. Teraz dłonie. To jest 2 plus 2. Dobra. To wygląda tragicznie. Może powiększę. Dalej to wygląda tragicznie. Ojej. Dobra, jak będzie. I co teraz? Tak, jest poziom 4. Oczywiście, że to chcę. A co? Które mamy spłynięcie to. Możemy mieć lepsze? Nie możemy mieć lepszego, możemy mieć to lepsze. Zdrowie poziom 2 i wtedy nie musi mieć tych. Super. Szarży też nie można lepszej dać. To cios jest najlepszy, jaki jest. A można dać to? O tak. Oh yes. I po co ja tyle czasu spędziłam na układaniu tego? Piękny. Myślę, że można go trochę przemalować teraz. Już nie jest taki skamuflowany. Incognito. O tak, to jest to. Uuu, a to mi się nawet podoba. Perfekt. Sugeruje się ludźmi, oczywiście. I tym, jak ludzie kiedyś, stare gatunki ludzi, te australopitki i tak dalej. Zabójcza poza. Mamy tutaj alfa jakiegoś? Of course, że nie. Co tam jest? O Jezu. No to jest oczywiście, że do zabicia. Dobra. Psia kostka. Dobra, ty jesteś naszym największym wrogiem teraz. Gdzie jeszcze są? Są? Nie. To co innego, nie? Tak. Kurczę, no i co? Gdzie oni są? O, oni też nas nienawidzą. Ale ich mogę zabić.
Nie, on nam zabije zioma. No i umrzesz za to. Bruch. A teraz je łapkami. I rozkopuję łapkami. Genialne. Tam są te ziomki? Nie. Ja coś tam mogłam zabić. Tak, zrespiły się. O, jaja. Nie, wypluł się z jaja. Co to jest? My będziemy besties, nie? O, no tu. Teraz mamy taniec na poziomie czwartym, to już essa. Dobra, super. Jesteśmy besties. Twe. O mój Boże! O! Nie, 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 nie. Zostawcie nas w spokoju. O Jezu. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Dwupaszcz, ratuj nas. Ratuj nas, dwupaszcz. O Jezu. O Jezu. Nie leć do nas tylko. Ja się boję. Zbijało mi nawet. Okej. Nie wiem, czy chcę z nimi być psiapsi, czy nie. Oni nas lubią? Potem was przebijemy. Nie? Dobra, ale się spotkamy na środku. Super. <laughs> No już mamy essa. Pięknie. Dobra. Jesteśmy psiapsi, tak? Macie tu jakieś kości? To jest nas... O, to jest drań. O, to moja kreacja. Nie chcę. No i on też nas nienawidzi. Boże. Normalnie lecimy. Kurczę. Ugryzienie może nowe. Co to jest? Ale goofy, czy to jest dziób, czy co? Świetnie wygląda. <laughs> O tak. Jest to.
<laughs> No to jest Uncanny Valley. O Jezu. Piękne. To jest moja nowa kreacja. No i to jest to. No. Twój gatunek przenosi się do nowego gniazda i zanim by znaleźć portfela swojego partnera i znaleźć nową bazę. Ty jesteś moim ziomem. Rośnij szybko, mordo. O Boże, nie to. No i tak się udało. <laughs> Dobra, musimy iść szlakiem. O mój Boże! Mój najgorszy koszmar! On tańczy! <gasps> Nie! Nie, uciekajcie, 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 uciekajcie. O Boże, on biegnie za mną. Oni nas nienawidzą. O Jezu, uciekaj. No ale nie tańczysz tyle. O Matko Boska. Nie! Nie, ja stąd spieprzam. Nara. Nara. To mój dom? Nie. Czym się tu mogę wyleczyć? Okej. Było straszne. Już nie mogę. Bez sensu. To nasi. Kolejny! Duduś! Wypadł. Chodź do nas. Nie, dobra. Jaki wielki, przerażający stwór. Chcesz być w moim stadzie? Super, mam dziecko w stadzie. Proszę, do czego to doszło? Mam nadzieję, że on urośnie kiedyś. Jak nie, to umrze. No to mamy co? Muszelki jakieś? Ci? Uhuhu. Dobra. Nie zwracajcie uwagi na to, że wszyscy wasi przyjaciele giną.
O kurczę. Wow. Gratulacje, twój mózg jest w pełni rozwinięty, aż pęka w szwach od wiedzy. Przygotuj się do przejścia do fazy plemienia. Nie. O nie. Dobra. Zbieramy kości. Tworzymy pięknego stwora i jedziemy z tym koksem. To mnie wyrzuci w kosmos? Czy nie wiem, że to wulkan. O, to moi ziomowie. Nie! Nie, Duduś, nie. Ale się zrespił. Boże. Dobra. <laughs> Jezu. Zawał. Jestem panem świata. Mój Boże, lecę nad drzewami. O, jednak nie. Oni nas nienawidzą? Czy nas kochają? Nienawidzą nas. Ja nie zbliżam się tam nawet. Ci? Zabójczy osioł. Jezu. Co oni mają na dupach? Oni są dobrzy. Zawodnicy. Nie, młody poległ chyba. A nie. To nie on. Super. Wszyscy zjeść, bo umrę. A idź tu, bo ich zjem. A kurczę, co jest? Aha. Aha. Dobra, super. Chcę na wulkan. <laughs> Nie mam nic do stracenia. Ojej. O mój Boże. Nie. Znowu to? Tak. Co, nikogo tu nie ma? Halo? To oni nas zabili pewnie. Dobra. To ta pora.
To jest znak zapytania jakiś. O co chodzi? WTF? Aha, okej. Dobra, teraz tak. Trzeba z niego zrobić trochę bardziej człekokształtnego stwora. Te dzioby mi się podobają wszystkie. Dobra. Pierw co? O Jezu. Nie, nie, nie. No. Może na razie nie. Takie pozostałości po ogonku. Super. Podoba mi się to w sumie. Jest fajne. To jest brzydkie. Może nie. Absolutnie nie. Może zaszaleć? Ojej. W życiu. Będzie blisko jest ładne. Teraz już nie patrzymy na staty, tylko na kosmetykę. Bo ze statów to już nic tutaj nie jest ważnego. Okej. Ile oczu mamy? Może być zjarany wiecznie. O tak, to mi się podoba. <laughs> To jest fajne. Można mu uszy jakieś dać. Piękny. Takie ludzkie są zbyt creepy. Że to jako taki o kot w dół bardziej. O tak. To od razu przypomina siebie. <laughs> Trochę niższy będziesz, mordo. Nie, wszystkie są te nogi. Odzienko może? Nie. Czemu to łydo jest fajne? Pięknie. Super. O, ile łap mamy. Takie za ludzkie. <laughs> Zbyt creepy. To zbyt zwierzę... Jezu. Zbyt zwierzęce z kolei. To jest taki... Kurczę. To jest najbardziej odpowiednia opcja chyba. Stopy. Tyle pieniędzy. O, to są spoko. Mogą być. <laughs> Coś jeszcze? Skrzydła chcemy te. Jak już był cały czas ze skrzydłami, to niech będzie cały czas ze skrzydłami. Wygląda jak anioł. Anioł z nieba. Piękne. To jest to. <laughs> Imagine. O, mogę mu dać taki ogonek po prostu. W sumie to nie jest głupie. No i perfekt.
Będzie jak ta z Monster High. Nie, za drogie to jest. To myślę, że jest okej. Wzorki trzyma piękne. No i perfekt, chociaż... O. Zarobiście to wygląda. O Jezu. Co się dzieje ze skrzydłami? WTF. Co to jest? Wszystkim tak się dzieje. Nie, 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 sorry, ale trzeba to poprawić right now. No. I perfekt. Wygląda... Może dlatego, że mam teksturki małe. W sensie słabe. No cóż, trudno. Myślę, że to jest okej stwór. Wygląda cute całkiem. Jesteśmy zmienni? Tak. Pięknie. O. No to. <laughs> Ale ma laskę. Dopiero co za chwilę przejdzie do fazy plemienia. Uuu. Mając już dach nad głową i władzę nad ogniem, wkraczasz w erę nadziei i bębnów. Lecz uważaj, wkrótce na całej planecie powstają inne plemiona. Zachowaj czujność. Od tej chwili kierujesz plemieniem liczącym 3 osobników. Możesz wybierać pojedynczych członków plemienia lub ich grupy i wydawać im rozkazy. Aby wypełniać pasek swoich postępów, musisz wchodzić w interakcję z innymi plemionami. Rzućmy na niego okiem. To jest pasek postępu. Jak cały czas. Cały czas to jest ten sam pasek, mordo. Po co mi to tłumaczysz 50 razy? Aby rozwinąć swoje plemię, musisz zawierać przymierza z innymi szczepami lub je podbijać. Inne szczepy to będą moi ziomowie. W sensie też te. Drewnus sapiens. Cele te pomogą ci opanować podstawowe zasady życia plemiennego. Twoim pierwszym zadaniem jest dobranie stroju dla twojego plemienia na ekranie stylisty plemiennego. Kliknij swoją chatę. Kliknij ikonę hełmu, aby przejść na stronę członka plemienia. Wybierz członka plemienia i kliknij przycisk modyfikuj, aby przejść do stylisty plemiennego. Dobra. Robimy to. Dobra. Zbieractwo towarzyskie, zbieractwo... Zbieractwo 3. Uuu, ale czapa. Taka cute. A mogę w sumie robić tak. Jakoś. Teraz zamiast zbieractwa wezmę tutaj na przykład wytrzymałość. Pięknie. Co on ma taką dziwną głowę? Pięknie, walka poziom drugi. Uuu. O nie, mogę mu dać rogi, jak miał kiedyś. Powrót do korzeni. Ja mogę w sumie towarzyskie na przykład stąd wziąć albo stamtąd. Poziom trzeci. Gdzie to dam? Na ramiona. <laughs> Pięknie. Cudownie.
Możesz teraz dowolnie przesuwać kamerę nad całym światem. W ten sposób możesz sprawdzać, co się dzieje w okolicy i co robią twoje stwory albo ich grupy. Wstrzymajmy rozgrywkę na chwilę i zajmijmy się podstawowymi metodami sterowania kamerą. Te przyciski umożliwiają przybliżanie, oddalanie obrazu oraz obracanie kamery. Do tego celu można też użyć myszy i kółka. Spróbujmy. Weź się do roboty i poszukuj jedzenia.